cztery, trzy, dwa, jeden, Lewy trzy, sto, prawy trzy, dwadzieścia, lewy trzy, krótki, dziewięćdziesiąt, lewy dwa, dwieście, lewy pięć, trzydzieści, prawy dwa, sto, lewy sześć, siedemdziesiąt, prawy sześć, krótki, pięćdziesiąt, lewy pięć, krótki, trzydzieści, prawy dwa, osiemdziesiąt, lewy trzy, dwadzieścia, prawy trzy, trzydzieści, lewy sześć, krótki, osiemdziesiąt, lewy pięć, pięćdziesiąt, prawy cztery, pięćdziesiąt, lewy sześć, krótki, dwadzieścia, prawy pięć, krótki, sześćdziesiąt, lewy jeden, otwarty, trzysta, prostuj, dwieście, prawy sześć, sto, lewy cztery, dwieście, lewy pięć, trzysta, prostuj, dwieście, prawy trzy, ciąć, dwadzieścia, lewy jeden, trzydzieści, prawy trzy, zacisk, do prawy dwa, czterdzieści, lewy trzy, trzydzieści, lewy trzy, trzydzieści, prawy dwa, otwarty, czterdzieści, lewy trzy, długi, trzydzieści, prawy dwa, długi, czterdzieści, lewy pięć, dwadzieścia, prawy cztery, krótki, dwadzieścia, lewy jeden, długi, otwarty, sto, prawy trzy, czterdzieści, prawy cztery, czterdzieści, prawy cztery, ciąć, dwadzieścia, lewy trzy, długi, ciąć, trzydzieści, prawy cztery, dwadzieścia, lewy cztery, czterdzieści, lewy trzy, krótki, dwadzieścia, prawy pięć, trzydzieści, lewy cztery, krótki, trzydzieści, prawy sześć, krótki, sto, lewy cztery, ciąć, trzydzieści, prawy dwa, długi, pięćdziesiąt, prawy pięć,
Go.
siedemdziesiąt, lewy cztery, czterdzieści, lewy cztery, dziewięćdziesiąt, lewy sześć, krótki, dwadzieścia, prawy cztery, krótki, dziewięćdziesiąt, prawy cztery, trzydzieści, prawy trzy, krótki, trzydzieści, lewy cztery, pięćdziesiąt, lewy trzy, długi, czterdzieści, prawy dwa, otwarty, ciąć, trzysta, prostój, dwieście, lewy sześć, krótki, prostój, dwieście, lewy sześć, krótki, dwadzieścia, lewy sześć, krótki, dwieście, prawy trzy.
Through finish line.